Przed nami młodszy brygadier Ryszard Gałdzewicz, zastępca komendanta Sejn. Panie brygadierze, to olbrzymie wydarzenie dla was, wizyta prezydenta, medale, odznaczenia. Jak to odbieracie, jak się do tego szykujecie?
Dzień dobry Państwu. Generalnie potwierdzam, przeżycie niesamowite. Raz na 55 lat taka uroczystość, która spotkała Państwową Straż Pożarną, gdzie w dniu dzisiejszym otrzymamy z rąk prezydenta sztandar ufundowany przez miejscową społeczność. Jest to niesamowite wydarzenie, na pewno przeżycie dla wszystkich funkcjonariuszy, dla nas wszystkich, którzy pracujemy w Straży Pożarnej. Jest również tutaj, może inaczej, na podkreślenie zasługuje fakt, że wizyta prezydenta się odbywa właśnie w Sejnach. Jest jakby wyróżnieniem dla ludzi pracujących w Straży Pożarnej, jak również dla ludzi tej ziemi, z racji tej, że no, po prostu zaszczyci nas tą wizytą i przekazaniem tego sztandaru.
Proszę powiedzieć, jak długo trwały przygotowania?
No, przygotowania trwały generalnie od miesiąca grudnia.
No to sporo i bardzo macie dużą tremę.
No, patrząc z perspektywy Straży Pożarnej, to trzeba powiedzieć, że dosyć długo, bo Straż Pożarna działa dosyć szybko. Także musieliśmy się sprężyć, ale generalnie chcę powiedzieć, że inicjatywa wyszła ze społeczności lokalnej i dzięki niej właśnie to się stało. I w tym miejscu dziękuję serdecznie wszystkim tym, którzy się przyczynili do tego, że ta uroczystość doszła.
Dziękuję, gratuluję i nie zatrzymuję pana dłużej, bo za chwilę uroczystość.